Trudno kupić coś, co nie przeszło przez jego ręce. Jego historia zaczęła się w garażu, książek.
Od sprzedaży
Imperium, które zbudował, zmieniło zakupy od podstaw. Miliarder, którego władza przekroczyła granice. Wizjoner, który chce podbić także kosmos. Co jednak kryje się pod powierzchnią? To jest prawdziwa prawda o Jeffie Bezosie. Jeff Bezos. Imię, które dziś symbolizuje globalne bogactwo, rewolucyjne innowacje i ogromny wpływ na nasze codzienne życie. Założyciel Amazonu, jeden z najbogatszych ludzi świata i znaczący gracz w przemyśle kosmicznym. Jaka jest jednak cała prawda o tym przedsiębiorcy? Jakie kamienie milowe ukształtowały jego karierę i jakie kontrowersje towarzyszą jego imperium? W tym wideo szczegółowo omówimy fakty i historię jednego z najbardziej dyskutowanych ludzi na planecie. Jeffrey Preston Bezos urodził się dwunastego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku w Albuquerque, Nowy Meksyk. Już jako dziecko przejawiał niezwykłą ciekawość i pasję do technologii. Po ukończeniu Uniwersytetu Princeton w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku szybko zrobił karierę na Wall Street i został wiceprezesem firmy inwestycyjnej D E Shaw. Pomimo lukratywnej kariery zdał sobie sprawę, że internet skrywa ogromny, niewykorzystany potencjał. Tę wizję wykorzystał, zakładając Amazon. Zdolność Bezosa do rozpoznawania rewolucyjnego potencjału nie ograniczała się jednak do jego firmy. Już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku zainwestował dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów w rozwijającą się wyszukiwarkę Google, która później stała się miliardowym fenomenem. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku opuścił Wall Street i założył Amazon, początkowo jako internetową księgarnię z celem stworzenia sklepu, który sprzedaje wszystko. Kluczowy przełom nastąpił w dwa tysiące szóstym roku wraz z uruchomieniem Amazon Web Services, czyli A W S. Ta dywizja dostarcza przechowywanie danych w chmurze i moc obliczeniową dla tysięcy firm, od startupów po gigantów takich jak Netflix czy NASA. A W S stało się kręgosłupem nowoczesnego internetu i umocniło status Bezosa jako architekta infrastruktury technologicznej. Z tą dominacją przyszły jednak poważne zarzuty. Amazon w U S A i U E jest od dawna badany pod kątem praktyk antymonopolowych i monopolistycznych. Krytycy twierdzą, że firma wykorzystuje dane niezależnych sprzedawców na swojej platformie, kopiuje ich udane produkty i sprzedaje je taniej pod własnymi markami, systematycznie eliminując mniejszą konkurencję. Bezos stał się światową ikoną sukcesu. Dzięki rakietowemu wzrostowi akcji Amazonu w dwa tysiące dwudziestym roku został pierwszym człowiekiem o majątku przekraczającym dwieście miliardów dolarów.
Z bogactwem przychodzi jednak także ostra krytyka. Bezos stanął w obliczu ostrej krytyki w związku z warunkami pracy w magazynach Amazonu, które od dawna krytykowane są za surowe normy, ścisły nadzór nad pracownikami i aktywne przeciwdziałanie zakładaniu związków zawodowych. Firma była również celem krytyki za minimalne lub zerowe podatki federalne w niektórych latach, co rodzi pytania o praktyki podatkowe i odpowiedzialność społeczną. Ponadto w dwa tysiące dziewiętnastym roku po dwudziestu pięciu latach rozwiódł się z Mackenzie Scott, która otrzymała dwadzieścia pięć procent ich wspólnego udziału w Amazonie, jeden z największych podziałów majątku w historii. Wpływ Bezosa wykracza poza e-commerce i kosmos. W dwa tysiące trzynastym roku prywatnie kupił dziennik The Washington Post za dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów. Bezos wprowadził innowacje technologiczne, zmienił strategię cyfrową i przywrócił zyskowność. Pytaniem pozostaje jednak, jaki wpływ ma najbogatszy człowiek świata na jedno z najważniejszych amerykańskich mediów. Krytycy zwracają uwagę na zasadniczy konflikt interesów. Wskazują, że choć Bezos twierdzi, że nie ingeruje w redakcję, autocenzura w mediach może nastąpić, gdy dziennikarze wahają się publikować krytyczne wiadomości o Amazonie, zwłaszcza w związku z warunkami pracy lub jego ogromną siłą lobbingową w Waszyngtonie. Już w dwa tysiące drugim roku założył prywatną firmę kosmiczną Blue Origin. Jego wizja jest ambitna – umożliwić ludzkości życie i pracę w koloniach poza Ziemią. Krótkoterminowym celem jest turystyka kosmiczna i rakiety wielokrotnego użytku. Dowodem jego zaangażowania był lot w lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, kiedy sam wystartował na granicę kosmosu rakietą New Shepard. Projekt wywołuje dyskusję. Wielu krytyków twierdzi, że miliardy zainwestowane w kosmos, które mógłby przeznaczyć na cele charytatywne, to bezwstydne marnotrawstwo i świadczą o konkursie miliarderów, podczas gdy pilne problemy na Ziemi, takie jak ubóstwo, kryzys mieszkaniowy i zmiany klimatyczne, pozostają niedofinansowane. Bezos angażuje się również filantropijnie. W dwa tysiące osiemnastym roku założył Bezos Day One Fund z początkowym kapitałem dwa miliardy dolarów na wsparcie osób bezdomnych i budowę przedszkoli. Założył również Bezos Earth Fund z obietnicą dziesięciu miliardów dolarów na walkę ze zmianami klimatu. Mackenzie Scott, jego była żona, stała się jedną z najbardziej aktywnych filantropek świata, przekazując miliardy różnym organizacjom. Bezos stopniowo rozszerza swój filantropijny ślad, jednak stosunek jego darowizn do majątku pozostaje przedmiotem intensywnych sporów i krytyki w porównaniu z innymi miliarderami.
Taki jest prawdziwy portret Jeffa Bezosa. Wizjoner, który zaryzykował wszystko w garażu i przekształcił zakupy, jakie znamy. Architekt internetu dzięki A W S, wpływowy magnat medialny i miliarder, znany z kontrowersyjnych praktyk w zakresie warunków pracy, monopolu i ambicją kolonizacji kosmosu. Od Amazonu po przyszłość ludzkości, jego życie to historia ambicji, bezprecedensowego sukcesu i ogromnego wpływu, który musimy nadal śledzić i krytycznie oceniać. Jeśli spodobała Ci się ta analiza, zostaw komentarz, polub wideo i nie zapomnij kliknąć subskrypcji i dzwonka.